Witam Cię na kolejnej lekcji od CryptologyKey International i giełdy kryptowalutowej WhiteBIT. Tematem dzisiejszej lekcji będzie funkcjonowanie samej giełdy, czyli WhiteBIT oraz niezbędne narzędzie do analizy wykresów. No cóż, jesteśmy na stronie WhiteBIT, a po lewej stronie na górze mamy produkty. Z produktami możecie zapoznać się sami, ponieważ jest ich bardzo dużo. Ciężko będzie wszystko w jednym wideo tak naprawdę pokazać, więc przejdźmy do handel. Mamy konwertuj, czyli zwykłą konwertację z jednej waluty na drugą. Później mamy spot i mamy futures. My korzystamy tylko z tych dwóch. Później mamy ekosystem WhiteBIT. W tym ekosystemie są wszystkie produkty, wszystkie rzeczy, które dotyczą WhiteBitu, czyli możecie z tym wszystkim również się zapoznać. Tutaj jest opisane o samej giełdzie, skąd jest ta giełda, jakie produkty jeszcze posiada, więc to jest, uważam, że jest dość ciekawe, więc możecie z tym wszystkim się zapoznać sami. Depozyt. Jeżeli chcemy wpłacić albo wypłacić środki, w tym przypadku wpłacić, to możemy wybrać dowolną walutę, na przykład będzie to USDT. Tutaj wybieramy metodę, czyli jeżeli chodzi o adres, to wybieramy sieć, czyli jaki blockchain będziemy wykorzystywać do przelania naszej waluty. Możemy wykorzystać również portfel Web3. Portfel Web3 to jest podłączenie ze strony od razu do naszego walleta, na przykład MetaMask albo Trust Wallet. To już jest dla ludzi, którzy troszeczkę się znają na krypto. A jeżeli chodzi o zwykłą metodę, wybieramy sieć, polecamy trzymać wszystkie swoje środki, większość środków w TRC20, ponieważ ta sieć jest najtańsza, więc wybieramy to i później kopiujemy ten kod albo ten adres i na ten adres dokładnie z innej giełdy przelewamy nasze USDT. Możemy również zrobić zdjęcie albo sczytać sam QR kod. Przejdźmy do salda. Ogólnie mówiąc, mamy tutaj po lewej stronie 5 wkładek. My z tych 5 wkładek korzystamy tylko z ogólnego, podstawowego i handlowego. Nie? Mamy tutaj 100 dolarów. Dlaczego tak? Dlatego, że nie potrzebujemy więcej, żeby zacząć tak naprawdę z tradingu, zwłaszcza z krypto. Dlatego mamy tylko 100 dolarów. A podstawowe konto to jest nasze konto spot, czyli widzimy, możemy tutaj zobaczyć wszystkie aktywa, które posiadamy. Ja na razie posiadam tylko USDT. Handlowe konto, czyli konto futures. Tutaj mamy środki, które posiadamy na koncie futures i możemy handlować dzięki tym USDT na futuresach.
Więc przejdźmy do ogólnego. Tutaj możemy również po prawej stronie wpłacić, możemy kupić kryptowaluty również, możemy zrobić transfer, czyli przelać z ogólnego konta na futures, nie? I tak samo z powrotem. Później mamy wypłatę. Wypłata odbywa się tak samo jak i wpłata, czyli wybieramy tutaj coin, który chcemy wypłacić, na przykład USDT, wpisujemy sieć, nie? I wpisujemy, ile chcemy, na przykład 20, nie? Musicie pamiętać zawsze o prowizji, ponieważ prowizja zależy od sieci. Jeżeli chodzi o TRC20, to mamy, tutaj nawet możemy przeczytać sobie, mamy 1 dolar, nie? Jeżeli chodzi o Ethereum, to mamy aż 32, więc musicie to zawsze sprawdzać. Przejdźmy teraz do zlecenia stop limit. Jest podobne do zwykłego limit zlecenia, tylko nasze zlecenie pojawia się w order book dopiero wtedy, gdy cena dojdzie do ceny stop. Na przykład mamy cenę 60, chcemy wejść w pozycję po 62, po 61 500, na przykład chcemy kupić bitcoin po 61 500, nie? Tutaj, nie? Na powiedzmy 10 USDT. Tutaj możemy wpisać sobie 10 USDT, nie? I wpisujemy cenę stop. Jeżeli chcemy kupić, mamy cenę 61 500, więc cena stop będzie 61 600 na przykład, nie? Czyli to znaczy, gdy cena trochę spadnie, będzie 61 600, to dopiero wtedy moje zlecenie będzie aktywowane i będzie się pojawiało w order booku. Więc tak samo to działa w przypadku sprzedaży, ale wtedy musimy mieć na koncie naszym, powiedzmy, bitcoiny, nie? Żeby to samo zrobić, tylko w odwrotnym przypadku. Przejdźmy teraz do zlecenia stop market. Zlecenie stop market jest podobne do zlecenia rynkowego, czyli wejście w pozycję według ceny rynkowej, ceny rzeczywistej, więc na przykład chcąc wejść w pozycję, chcąc kupić po 61 800, to po prostu wpisujemy naszą cenę stop 61 800 i gdy cena spadnie do tej ceny, to wtedy po prostu aktywuje się mój stop i ja według marketu, czyli według tej ceny, która jest teraz na naszym wykresie, ja wejdę w pozycję. Tak samo to wygląda w przypadku sprzedaży, czyli mając już BTC, wpisuję na przykład cenę, powiedzmy, chcę sprzedać po cenie 62 200, nie? To gdy cena dojdzie do mojej ceny stop marketu, nie do tej ceny, czyli do mojego stop marketu, to wtedy po prostu moje bitcoiny będą sprzedane według tej ceny i dopiero jak cena dotknie mojego stopa, to mój order, czyli moje zlecenie będzie aktywowane.
Dobra, przejdźmy teraz do futuresów, czyli do konta futures. A jeżeli chodzi o same zlecenia, to są takie same jak i na spocie, tylko tutaj mamy dodatkową wkładkę, możemy zobaczyć nasze zabezpieczenia, możemy zmienić dźwignię, możemy zobaczyć, jaki mamy ryzyk teraz na naszym tym koncie, margines, różnego rodzaju prowizje, ile płacimy, czyli wszystkie dane dotyczące naszego konta futures. Jeżeli chodzi o same zlecenia, to są takie same, tylko tutaj możemy również ustawić już stop lossa albo take profita. Na przykład chcąc wejść w pozycję według ceny rzeczywistej, na przykład na kwotę powiedzmy 10 coinów, nie? Ja mogę tutaj nacisnąć taką wkładkę, naciskam stop loss, na przykład 9, 0, 9200, nie? A take profit 1, nie? Teraz kupując, ja otwieram pozycję na koncie futures według tej kwoty. Mój stop loss, jeżeli cena spadnie, to ja poniosę stratę na 9200, a jeżeli cena pójdzie wyżej, to będę miał take profit na 1 dolarze, nie? Za coin. Więc zatwierdzamy i jesteśmy już w pozycji, nie? Czyli mamy long, czyli pozycja długa, nawet już jesteśmy w małym plusie, nie? Tutaj mamy nasz stop, tutaj mamy nasz take profit. Więc to wszystko, jeżeli chodzi o nasze konto futures. Przejdźmy dalej. No cóż, jesteśmy na stronie CoinMarketCap. Jeżeli chodzi o tą stronę, ta strona jest chyba najlepsza, jeżeli chodzi o informacje, czyli może nam dostarczyć informacje na temat wszystkich coinów, giełd, community, newsów, nie? Możemy zapoznać się ze wszystkim ze świata kryptowalut dzięki tej stronie. Więc przejdźmy do lewej strony. Tutaj możemy zobaczyć wkładkę cryptocurrency, czyli możemy zobaczyć, jakie mamy rankingi niektórych coinów, jakie były niedawno dodane. Możemy zobaczyć gainers i losers, nie? Wszystko możemy tutaj zobaczyć, jeżeli chodzi o same coiny. Później mamy wkładkę Exchange, możemy sprawdzić recenzję giełd, które mamy, nie? Czyli mamy na przykład giełdę Spot, możemy zobaczyć, jaka giełda teraz jest najlepsza, jeżeli chodzi o cenę. Możemy zobaczyć, jaki jest wolumen na każdej giełdzie, możemy zobaczyć, jaka jest liquidity na każdej giełdzie. Możemy również sprawdzić według score, która jest najlepsza giełda, na przykład BitMEX jest na dzień dzisiejszy jest, no nie jest dobra. Mamy dużo tutaj takich ciekawych giełd, dużo nowych się pojawiło, akurat widzę. A tak samo możemy sprawdzić, jeżeli chodzi o futures, czyli o giełd, które posiadają handel kontraktami terminowymi. Możemy zobaczyć trading volumen, możemy również zobaczyć, jaki płacimy, na jakich giełdach płacimy fee, czyli Po prostu fee. Również możemy sprawdzić DEXy. DYDX jest na dzień dzisiejszy jedna z najlepszych. Uniswap, tutaj lendingi różnego rodzaju. Więc te wszystkie, tak jak mówiłem wcześniej, możecie zapoznać się sami. My korzystamy tak naprawdę z WhiteBitu i polecamy również WhiteBIT Wam. Przejdźmy dalej do community. Możemy zobaczyć w community, co teraz się odbywa, jeżeli chodzi o jakikolwiek coin. Możemy zobaczyć, co jest teraz w topikach, czyli na co teraz patrzą ludzie, jeżeli chodzi o cryptocurrency, jakie coiny obserwują, co patrzą. Tutaj możemy zobaczyć również różne artykły, czyli newsy, więc to jest bardzo proste do korzystania. Produkty również możecie również się zapoznać. Tutaj mamy airdrops, możemy zobaczyć ICO calendar, czyli coiny, które wkrótce wejdą na jakąś giełdę, czyli będzie listing. Możecie również z tym wszystkim się zapoznać. A my przejdźmy do rankingu, ponieważ to jest najciekawsze dla nas. A więc jesteśmy na stronie głównej i powiedzmy szukamy coin, powiedzmy BNB, nie? Wchodzimy na BNB i tutaj jest ogólna wiedza na temat naszego coina. Na przykład możemy sprawdzić wszystko, dosłownie wszystko możemy sprawdzić, jeżeli chodzi o ten coin. Możemy zobaczyć, jaki jest network, jaki jest adres, możemy zobaczyć, jaki jest popyt, jaka jest podaż, nie? Możemy sprawdzić dosłownie wszystko. Po lewej stronie możemy zobaczyć performance, a również możemy zobaczyć chart, czyli możemy wybrać sobie tutaj świecę, a markety, czyli na których giełdach ten coin się handluje i jak nazywa się para, czyli na przykład BNB USDT. Możemy wybrać, czy to jest centralizowana giełda, czy to jest decentralizowana giełda, tak samo czy to są futures, czy to są spot. Z tym wszystkim również możecie się zapoznać. Więc przejdźmy dalej. Możemy zobaczyć BNB News, czyli newsy, które dotyczą w jakimś stopniu tego coina, na przykład FTX, to co było związane kiedyś, Investors Predict Sharp, więc wszystko możecie się zapoznać się i na samym końcu jest opisane na temat samego BNB, czyli jaka historia jest tego coina, skąd ten coin pochodzi, dlaczego nazwany jest BNB, czyli wszystkie, wszystkie, wszystkie informacje możecie sobie przeczytać, a później możemy również sprawdzić, co ludzie patrzą, nie? I tutaj są takie ogólne live daty, jeżeli chodzi o sam coin. A ta strona CoinMarketCap jest najlepsza, jeżeli chodzi o analizę fundamentalną. Na tej stronie, tak jak mówiłem wcześniej, możemy wszystko sprawdzić, o wszystko się dowiedzieć, jeżeli chodzi o sam coin. Więc przejdźmy dalej. Jesteśmy teraz na stronie DropsTab. Te strony są między sobą podobne, tylko ta strona trochę się wyróżnia.
ponieważ możecie tutaj stworzyć swój portfel i fajnie to wygląda, ponieważ ta strona ma swoją apkę, możecie tą apkę sobie pobrać na telefon i możecie nadzorować w czasie rzeczywistym, jakie coiny posiadacie, jaki macie portfel, jaka jest cena i czy to rośnie, czy to nie rośnie. Również tutaj możemy zobaczyć jeszcze jedną rzecz dość fajną, faza akumulacji, czyli możemy sprawdzić, jakie coiny są w fazie akumulacji, zwłaszcza gdy mamy powiedzmy wkrótce bullrun, to fajnie nadzorować tą wkładkę, ponieważ można kupić sobie kilka fajnych coinów, które w przyszłości potencjalnie mogą wyrosnąć. Również możemy sprawdzić Investors and Funds, czyli różne dane na temat inwestorów, kto w co inwestuje, czyli ta strona jest bardziej analityczna niż CoinMarketCap. Więc to wszystko, jeżeli chodzi o stronę DropsTab. Przejdźmy teraz do platformy TradingView. To jest najlepsza aplikacja, jeżeli chodzi o analizowanie wykresów, o analizowanie chartów. Nasza ekipa korzysta z tej aplikacji najczęściej, ponieważ pomaga nam to w dostarczeniu danych w czasie rzeczywistym, czyli gdzie znajduje się cena, na jakich poziomach, w jakim zakresie. Więc pokażę Wam zaraz, jak my z tego korzystamy i co tak naprawdę wybieramy. Więc po lewej stronie mamy tutaj kursory przede wszystkim. Tutaj możemy wziąć jako kropka, jako krzyżyk. Ja korzystam ze zwykłej strzałki. Tutaj są linie trendu, różnego rodzaju linii, na przykład promieni. A później mamy linie poziomowe, pionowe. Ogólnie mówiąc, z tych czterech korzystam najczęściej. Jeżeli chodzi o zmiany koloru, tutaj możemy sobie to ustawić, możemy sobie to zapisać jako szablon. Możemy zmienić, żeby to było czerwone, żeby to było pomarańczowe albo żółte. Tutaj możemy zmienić szerokość samej linii, na przykład 4, 3, 2. Tutaj możemy wybrać, czy to linia będzie przerywana, czy to linia będzie kropkowana. Tak to wygląda. Na przykład czarna i kropkowana. Tutaj są ogólnie ustawienia, czyli jaki styl, jaki tekst. Możemy coś tutaj sobie napisać. Tak to wygląda. Tutaj możemy ustawić alert, czyli przy dotknięciu tej linii albo tej ceny przyjdzie nam alert, czy to na telefon, czy to w samej aplikacji nam się pokaże. Przejdźmy teraz do poziomu Fibonacciego. Z tych poziomów prawie nie korzystam. Czasami mogę sobie zaznaczyć, gdzie jest trend. Na przykład tutaj mamy discount, tutaj mamy premium i to w sumie wszystko. Jeżeli chodzi o formację, to z formacji nie korzystam w ogóle. Ja nawet nie wiem, jak to wygląda. Z tym wszystkim możecie sami się zapoznać, bo to jest bardzo proste. Jednak ja z tego nie korzystam. A często korzystam z różnych projekcji, na przykład gdy chcę wejść w pozycję tutaj, Tutaj mamy stop lossa, tutaj mamy take profit, więc mamy risk to reward 1 do 2, czyli za 1% ryzyka zarabiamy 2% take profita. Tak samo przy otwarciu shortowej pozycji, na przykład mamy short, tutaj entry, tutaj stop i na przykład tutaj mamy take profit. Mamy 1 do 6, czyli bardzo fajny take profit. Tutaj również możemy to sobie sami ustawić, możemy zmienić tekst, możemy zmienić kolor tła. Tutaj są ogólne ustawienia, możemy zmienić rozmiar konta, możemy zwiększyć wielkość lota. Z tym wszystkim mówię, możecie sami się zapoznać, ponieważ to jest bardzo proste. Czasami również korzystam z zakres dat, ponieważ pomaga mi to zrozumieć, gdzie jest cena w danym zakresie, na przykład od tego loja do tego high'a, ile mi zajęło czasu, żeby cena od tej ceny, powiedzmy, przeszła do tamtej ceny, czyli 42 słupki to było i 10 godzin. Jeżeli chodzi o pędzle, to ja z tego nie korzystam. Czasami, gdy chcę coś zaznaczyć, na przykład w ten sposób, tak, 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 tak to wygląda. Również jest bardzo proste. Również możemy to sobie zmienić. Może to być czarna, może to być pomarańczowa. Jest dość proste. A z tekstów tutaj korzystam też czasami. Najwięcej to chyba z objaśnienia, ponieważ na przykład cena przebiła jakiś high. Ja piszę przebicie, przebicie tego high'a, cyk i jest. I sobie gdzieś robię screena i wysyłam. Przejdźmy dalej. Tutaj na górze mamy interwały czasowe, symbole różnego rodzaju, wyświetlenia samego, czyli typ naszego chartu, wskaźniki. Więc jeżeli chodzi o symbole, to tutaj możemy zmienić albo wybrać jakieś akcje na przykład, albo cryptocurrency. Tak jak mówiłem wcześniej, jest tego bardzo dużo. Na przykład chcę wybrać euro USD i mogę przejść na ten wykres, mogę wybrać akcje, fundusze, czyli ETF, kontrakty terminowe, forex, krypto, indeksy. Z tym wszystkim mówię, możecie się zapoznać sami, to jest bardzo proste. A więc przejdźmy do interwałów czasowych. Interwały czasowe są tutaj, naciskając ten przycisk, tutaj możemy zobaczyć, że są sekundy, minuty, godziny, dni. Możemy nawet sami sobie zaznaczyć jakiś zakres odpowiedni, na przykład 25 minut, dodaj i tutaj u nas się pojawia dany interwał. Jeżeli chodzi o sekundy, to też możemy zobaczyć, ale żeby korzystać, to musimy wykupić tak naprawdę subskrypcję. Naciskając tutaj na ten przycisk, to możemy dodać do ulubionych i tutaj nam będzie to się wyświetlało na tej takiej małej panelce. Później typ wykresu to może być linia, to mogą być świece, mogą być słupki. Ja korzystam tak naprawdę zawsze z barów i nasza ekipa również.
A tutaj są wskaźniki różnego rodzaju, metryki, strategii. Ja z tego w ogóle nie korzystam. Mam tam jakieś ulubione, ale mówię, to tak naprawdę nie jest mi potrzebne do analizy technicznej. Tutaj są ulubione szablony, które możemy sobie ustawić, później zapisać i przejdźmy do alertów. Alerty to są jedną z najlepszych rzeczy tej aplikacji, ponieważ tak jak mówiłem wcześniej, akurat ta platforma ma jeszcze aplikację mobilną, więc ustawiając alert na komputerze czy tam na laptopie, to przy dotknięciu ceny nam może przyjść alert na telefon i możemy w czasie rzeczywistym zobaczyć, gdzie jest cena, co się stało z ceną, więc naprawdę to jest bardzo wygodne. Tutaj mamy takie ogólne ustawienia, możemy zmienić warunek, na przykład para USD, BTC USDT, przecięcia, przecięcia w górę, przecięcia w dół, więc więcej niż, mniej niż. Można uruchomić to kilka razy, jest nawet wygaśnięcie, kiedy ma być, nazwa alertu, tutaj możemy napisać na przykład przebicie ceny 75 tysięcy, więc gdy cena będzie 75 tysięcy, mi przyjdzie alert. Tak to wygląda na wykresie. Następna fajna rzecz, z której korzystamy, to są tak zwane backtesty, czyli odtwarzacze historyczne. Możemy zobaczyć, jak cena się przemieszczała w ciągu jednego dnia, w ciągu jednego tygodnia, w ciągu jednej minuty. Naciskając ten przycisk, możemy sobie, ustawiając na przykład tu, zobaczyć, jak cena się przemieszczała w ciągu tego dnia i co cena robiła tak naprawdę w ciągu tej godziny. To jest bardzo proste, my z tego korzystamy najczęściej, ponieważ musimy ciągle się uczyć. To jest bardzo fajne dla początkujących, jednak akurat te narzędzie jest płatne, więc musimy wykupić subskrypcję. Przejdźmy dalej, mamy tutaj układki, tak zwane, możemy dodać sobie kilka różnych marketów albo par handlowych na wykres. Może to być 4, może to być 6, może to być aż tyle. Ja ogólnie mówiąc korzystam tylko z dwóch, ale żeby również korzystać z tych układów, to musimy również wykupić subskrypcję, to nie jest darmowe. Później możemy zapisać te układki, czyli mając tak, możemy sobie tutaj zapisać układ, możemy to również udostępnić, możemy to zmienić. Ja mam tutaj kilku takich tak naprawdę, więc to w sumie wszystko, jeżeli chodzi o układki. Później tutaj mamy wyszukiwarkę, możemy sobie wyszukać jakieś linie, możemy sobie wyszukać jakieś pary, możemy jakieś notatki dodać, czyli możemy po prostu odnaleźć jakieś funkcje albo narzędzia tej platformy.
Później są tak naprawdę ustawienia ogólne. Możemy sobie tutaj zmienić wyświetlenie samego wykresu, czyli powiedzmy chcę zmienić to na czerwone, albo na pomarańczowe, albo żółte, albo zielone. Mogę to sobie szybko ustawić. Ja i nasza ekipa ma zwykły chart, czyli czarno-białe, nic więcej. Tutaj są linie statusu, skale, linie, wygląd, trading, czyli z tym wszystkim mówię, możecie się zapoznać sami, ponieważ to nie jest trudne. Tutaj możemy zrobić snapshot, czyli możemy zrobić screenshota, go pobrać, skopiować link, otworzyć nowej kartce. Tutaj możemy również opublikować jakiś pomysł, na przykład podejrzewamy, że cena zaraz pójdzie do góry i my chcemy z kimś się tym podzielić, to możemy po prostu to opublikować. Przejdźmy teraz do prawej strony. Tutaj mamy tak naprawdę listę naszych obserwowanych marketów. Ja mam ich kilka, ponieważ handluję nie tylko forex, nie tylko indeksy, nie tylko futuresy, a jeszcze handluję stocksy, różnego rodzaju cryptocurrency. Możemy sobie tutaj stworzyć nową listę, możemy importować listę. Tak to wygląda. Tutaj możemy dodać jakiś symbol, na przykład powiedzmy, może to być krypto, powiedzmy Ethereum, USD, T, czyli perpetual. Naciskałem ten przycisk, u nas tutaj się pojawia jedna z tych par. Później są alerty. Alerty, tak jak mówiłem, jest bardzo fajną rzeczą. Tutaj możemy zobaczyć wszystkie alerty, które mamy. Możemy niektóre zatrzymać, możemy niektóre zmienić, możemy niektóre usunąć. Również jest bardzo proste. Tutaj możemy zobaczyć historyczne alerty nasze. Później są drzewa obiektów. Z tego drzewa w ogóle nie korzystam, ale to nam daje, po prostu pokazuje nam, jakie linie mamy na czarcie, co posiada nasz wykres. Na przykład możemy to również tutaj zmienić. Na przykład chcę ukryć powiedzmy tą linię pionową, czy tą poziomową, czy ten promień. Mogę to sobie wszystko zmienić, mogę to sobie usunąć również tutaj. Później przejdźmy do listy najpopularniejszych akcji, jakichś tam stocksów na przykład, które pokazują jakiś wzrost, spadek, na przykład zyskujący, tracący. Ja z tego nie korzystam, ponieważ mam trochę inne screenery, ale dość fajnie to wygląda w TradingView. Następne, co mamy, to kalendarz. Jest ogólnie fajny, ale ja z tego nie korzystam, korzystam z trochę innej strony. Jednak na TradingView jest też fajny, możemy zobaczyć, jakie dane już były, jakie dane będą, jakie są prognozy, jakie są aktualności, jakie były poprzednie dane. Z tym wszystkim możecie się zapoznać sami. Możemy sobie tutaj zobaczyć, jakie będą dane w przyszłości. I to w sumie tyle. Później mamy tak naprawdę pomysły. Tutaj możemy zapisać swoje pomysły, które na przykład coś mamy na myśli, albo na przykład coś podejrzewamy, albo widzimy że cena jakoś ciekawie się przemieszcza, możemy sobie tutaj napisać, opisać, możemy to opublikować, możemy sobie to gdzieś schować. Później są czaty, możemy tutaj zobaczyć, co ludzie publikują w publicznych kanałach, w prywatnych. Później są takie strumienia pomysłów, możemy sobie tutaj ustawić odpowiednich autorów i sprawdzić, co oni publikują, jak oni patrzą na cenę, jak oni patrzą na wykres. Również mamy tutaj streamy, możemy do kogoś dołączyć albo możemy sobie sami pokazać swój chart i pokazać na żywo dla innych traderów, co mamy na myśli. Jeżeli chodzi o tą platformę, to wszystko. To są najprostsze rzeczy i z tego wszystkiego my korzystamy, więc przejdźmy dalej. Dziękuję Ci za obejrzenie dzisiejszej lekcji. Tematem tej lekcji była sama giełda, obsługa samej giełdy WhiteBIT. Również porozmawialiśmy na temat niezbędnych narzędzi do pracy z wykresami. Rozmawialiśmy również na temat zleceń, na temat futuresów, na temat spot. Mam nadzieję, że ta lekcja Ci się spodobała i widzimy się w następnym odcinku.